Siema, siema widzu, kojarzycie może tego typa od Logana Paula, który e, dosłownie stał pod jego chatą i miał nadzieję, że go wpuści. E, udawał, że był blowkiem, no i koniec końców Logan Paul go wpuścił. Nagrał z nim odcinek, gdzie go nazwał mini Loganem Paulem. Logan Paul dostał piętnaście milionów wyświetleń i o tym typie zapomniał, a ten typ robi sobie karierę w Polsce na tym, że zna Logana Paula. <laughs> Tak właściwie to po odcinku z Loganem Paulem nic tam ciekawego nie było, bo nazywał on się Jakub Borowski. U niego na kanale nic nie było pomiędzy, z tego co mi wiadomo, ale nagle w Polsce pojawił się u Friza. Jako wielki szał, wow, on miał kontakt z Loganem Paulem, a wtedy Logan Paul dla yy, Friza był jak mister Beast dla Friza w tym roku, czyli wielką inspiracją i chciałby go kiedyś poznać. Dlatego tam wystąpił u Friza, jakiś mini wywiad był czy coś, no i na tym się w sumie skończyło to wszystko. Przez dłuższy czas przynajmniej, bo później powstał jakiś Borowski Show czy coś takiego, co było w ogóle fundowane przez nasze podatki, więc super. No i dobra, to było nawet spoko, tylko produkcja była taka, że bardziej na YouTube'a, a on sam w sobie no nie jest jakąś osobą, która ma jakiś tam charakter, który spowoduje, że aż się chce go oglądać, no powiedziałbym, że jest taki trochę bez charakteru. No i o Borowskim znów było cicho, aż do ostatnich w sumie tygodni, no bo dostał się na londyńskie jakieś tam studia, na które prawdopodobnie trudno się dostać, ale są one też bardzo drogie. E, bardzo dobre oceny miał, ale nie wiem, jego rodziców nie stać, żeby siedemset czy tam osiemset złotych mu dać, więc zdecydował, że skoro e, rodzice nie chcą mu dać, to będzie prosił losowych milionerów na, e, na social mediach, e, prosił tego gościa od InPostu.
Wiem, jak zdobędę sześćset tysięcy złotych na studia na jednym z najlepszych uniwersytetów na świecie.
Chcę zaparzyć herbatę Rafałowi Brzosce.
W początku nie chciałem cię w ogóle angażować w tą akcję, ale odwiedziłem trzy biura InPostu, rozdawałem wszędzie te ulotki i niestety nadal nie mam informacji zwrotnej. Dlatego jesteś moim asem w rękawie.
Ten gość od InPostu w sumie odpowiedział, że on i tak finansuje już ludziom studia, więc niech się zapisze do programu i może będzie miał szansę, może nie. No i tutaj zaczyna się historia, którą najbardziej chciałem omówić w tym filmiku, bo jak wiecie, był taki trend kiedyś, że na przykład siedzę na ławce sto dni, aż dopóki Friz ze mną nie usiądzie, czy coś. To był taki trend, który uczył dyscypliny ludzi, w sumie nawet był taki, no nieinwazyjny, tak? Ale przez to, że to daje efekt, że jak ktoś na coś czeka, to w końcu influencer jakby jest nawet zmuszany poniekąd, żeby to zrobić, no to przez to zrodziło się coraz bardziej inwazyjne czekanie na różne rzeczy. Na przykład widziałem, że jakieś tam dziecko na TikToku czekało, żeby spacer mieć z chmurką trzysta dni czy ile tam. No i po jakimś czasie ten trend po prostu taki uciążliwy się stał. Zgaduję, że ci influencerzy, którzy zgadzali się na to wszystko, potem żałowali, bo, bo, bo teraz mają, nie wiem, spam wielki tego, jak ludzie czekają na coś od nich. No bo tak, z usiądź ze mną na ławce stało się to bardziej takim, o, chcę coś materialnego. No i ten cały Borowski zdecydował, że e, zrobi serię na TikToku, gdzie codziennie jest pod siedzibą T V N i czeka, żeby Kuba Wojewódzki podpisał z nim umowę przyjaźni. Większość jego TikToków posiada muzykę copyrightową, nie wiem, jakby to jest takie coś, że on jest nudny sam w sobie, dlaczego, dlatego próbuje dawać przynajmniej muzykę, która jest trendy w tle i pewnie myśli, że przez to więcej ludzi go obejrzy. W pierwszym TikToku przedstawia warunki umowy, mówi, że cała akcja jest niby humorystyczna i tak naprawdę nie jest aż tak bardzo odklejony, a jego warunki to to, że przyjaciele są zobowiązani dodać z siebie nawzajem do znajomych na Facebooku, mega zabawne. Przynajmniej raz na tydzień mają obowiązek spotkać się w celu konsumpcji trunków wysokoprocentowych. Co najmniej raz na dwa tygodnie mają obowiązek powiedzieć sobie minimalnie jeden komplement. Każdego miesiąca muszą udzielić sobie przynajmniej trzy porady w sprawach sercowych. No i są zobowiązani przedstawić drugą stronę wszystkim innym osobom mającym status przyjaciela. Czyli generalnie coś mega zabawnego. Nie wiem, nie wiem, jaki on ma cel na tym. W sensie ja, ja trochę wiem.
Which includes adding each other to close friends on Instagram, going for one pub trip a year, and finally, saying happy birthday, even verbally or digitally.
Tak, jest to po prostu polska wersja, taka nieudana próba kopii, taka desperacka kopia, bo Max Fosh nagrał film, gdzie tego gościa z Harry'ego Pottera, tego takiego blondyna dziecko, takiego Max Ma Malfoya, tak on się chyba nazywał, no to aktor z tego właśnie filmu, ten Malfoy, żeby został jego legalnym przyjacielem. I tego Malfoya jakoś tam na golfie spotkał i dał mu podpisać koszulkę, a ta koszulka to był jeden wielki wydruk kontraktu, że jest jego przyjacielem. Wiecie, i to jest takie nawet zabawne, kurde, śmieszne, zaheheszkowałem, bardzo interesujące i kreatywne. A co nasz Jakub Borowski robi? Codziennie nagrywa TikToki spod siedziby T V N i po prostu robi jakieś różne żenujące rzeczy, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby Kuba Wojewódzki został jego przyjacielem. Zawsze, zawsze jest tak z Polską, że weźmiecie coś z zagranicy, jakiś ciekawy pomysł, który mógłby być łatwo i, znaczy może nie łatwo, ale bardzo fajnie wyegzekwowany i fa-, fa-, fajnie by to wyglądało wszystko. Tak jak na przykład robi Oj Wojtek z Japonią, co w sumie jest bardziej oryginalną serią, ale jest po prostu dobrze zrobione. E, a tutaj mamy chłopa, który wziął coś z Ameryki, w sumie to z Anglii i po prostu to robi źle i bardzo zdes-, de-, zdesperowanie i ciężko się to ogląda.
Mam pierwszy esej dla Kuby Wojewódzkiego. Każdego dnia, dopóki Kuba Wojewódzki nie podpisze mojego kontraktu przyjaźni... Zobacz poprzedniego TikToka. Będę przynosił do T V N-u taki esej zatytułowany Dlaczego chciałbym zostać przyjacielem Jakuba Władysława Wojewódzkiego.
No i teraz pytanie, co dalej? W sensie, jakie będą kolejne kroki desperacji tego człowieka? On będzie e, pod kogoś domem kampił i za każdym razem, jak on będzie wychodził, to będzie miał nadzieję, że, że zwróci na niego uwagę ta osoba? Nie wiem. I jeszcze te eseje. Po co on codziennie jakieś eseje robi? Co w tych esejach w ogóle takiego jest? Ja nie wierzę w to, że ten człowiek autentycznie co, codziennie pisze wielkiego eseja, bo wiecie, eseje są olbrzymie, no kurde, no chyba że korzysta z tego czatu G D P czy coś takiego, tego co e, samemu ci generuje esej, to, to jest taka możliwość, wydaje mi się, że jest nawet bardzo to możliwe, no bo co innego ma pisać codziennie, tym bardziej, że on już robi siedemdziesiąt dni, coś takiego.
Ten zajął mi ponad trzy godziny, nie?
Zastanawiałem się, czy nie wbić do niego bezpośrednio i przekazać mu esej, ale nie będę gościa stalkował. Ja chcę tylko neutralnie Przynosić swoje esejki.
On nie chce stalkować i neutralnie dawać tylko swoje esejki. Chłopie, to sobie nagrywasz codziennie, jak czekasz na niego przed T V N i nocujesz niby i tam inne rzeczy. No sami za chwilę zobaczcie, to jest dopiero, to jest dopiero czubek góry lodowej.
Czy uzyskałem odpowiedź? Niestety nie. Czy się poddaję? Absolutnie nie. Do końca świata i jeden dzień dłużej.
I o to mi chodzi. Ja jestem za tym, żeby się nie poddawać i dążyć do celu. W momencie, gdy to nie jest jakby poniekąd stalkowanie drugiej osoby, takie trochę dręczenie jej, nie, nie wiem jak to do końca uznać, bo to nawet jest troszeczkę nielogiczne, aby Kuba Wojewódzki dał mu atencji, tak szczerze mówiąc, bo wtedy ludzie prawdopodobnie będą częściej takie rzeczy robić, gdzie siedzą pod siedzibą T V N i się skończy na tym, że nagle pięćdziesiąt ziom-, ziomków będzie robić sobie codziennie siedzę pod siedzibą T V N, nie? Więc już jakby cała idea tego jest spalona. No chyba że w końcu Wojewódzki odpowie i y, wszystkich hejterów jak ja y, zamkniesz im gęby. Chyba że to będzie jeszcze większa motywacja, żeby to robić. To proszę, nie rób tego, po prostu przestań. Są inne, bardziej kreatywne metody.
Przepraszam bardzo, nie chcę jakoś nachalnie. A ktoś odbiera te eseje?
Dwa pierwsze tak.
Naprawdę?
Tak, ale.
O kurde.
Nie mogę. <laughs> Chłop codziennie przychodzi, daje jakieś eseje w kopertach i mówi coś o tym, że nie chce być nachalnym. Jest tyle pięknych rzeczy, w które możesz inwestować swój czas. Na przykład, no widzowie wiedzą co powiem, no Lego na przykład, no, no cokolwiek, no. <laughs> Nie wydaje on się na głupiego człowieka, nawet bym powiedział, że mądrego, po prostu takiego zdesperowanego, co powoduje, że wygląda na bardziej głupkowatego niż faktycznie jest. No i jakoś po dwunastym dniu y, Kuba dostał do Kuby nareszcie zaproszenie. Zaproszenie, aby być po prostu częścią tego, y, tych ludzi, co oglądają i są publiką podczas nagrywek. Y, dostał od niego książkę, coś tam o nim wspomniał, co nakręciło jeszcze bardziej tego Kubę z TikToka.
Pływam w śniegu pod siedzibą T V N. Szczerze? Nie wiem dlaczego. Ale jak robię z siebie debila, to TikToki mają więcej wyświetleń. A ja chcę, żebyś dowiedział się o tym, że przyniosłem ci trzydziesty trzeci esej.
No i tutaj mamy pana, e, który nie chce pieniędzy raczej zarabiać, bo jakby chciał, to po prostu poszedł do szkoły i raczej z średnią sześć zero, którą podobno ma i dostaje się na super studia, to by na pewno znalazł jakąś normalną pracę, która, znaczy normalną, no po prostu bardzo dobrze płacącą pracę, ale on chce zostać influencerem i, i takie coś wrzuca na TikToka. A to jest dopiero trzydziesty trzeci dzień. Pomyślcie, co jest później.
Zastanawialiście się, o czym są moje eseje, które piszę od dwóch miesięcy? Są o... Tego się nie dowiecie. Chyba że Kuba Wojewódzki wam powie. To już czterdziesty drugi esej.
On mi trochę przypomina Natana Marconia, w sensie Natan Marcoń też nie wiedział, gdzie jest ta granica między tym, żeby przestać po prostu z tą desperacją, a żeby dalej dążyć do czegoś tam, e, przez co potem e, chwilowo źle skończył, potem powrócił, teraz znów o nim nie ma śladu.
No i generalnie już nie wiem, jaki jest do końca cel tego, no bo okej, realnie się nie zaprzyjaźni z Kubą Wojewódzkim, więc on, nie wiem, chce na, z nie, od niego pieniądze wyciągnąć na te studia, czy, czy, czy co? No bo jak zdobędzie atencję, to co z tego? W sensie zdobył dużo atencji od Logana Paula, nie wykorzystał tego, bo żadnego kontentu nie robił takiego, żeby przyciągnąć ludzi, żeby tam zostali. Później dostał atencję od Friza i też tego nie wykorzystał. To co Kuba Wojewódzki może mu zaoferować? Nie rozumiem. Tu nawet żadnej wie- większej historii nie ma o tym, dlaczego Kubę Wojewódzkiego tak bardzo lubi i chce go poznać czy cokolwiek. Po prostu Kuba, bo on też się nazywa Kuba.
Kupiłem słuchawki wygłuszające Kubie Wojewódzkiemu, żeby wygłuszyć krzyki tego natrętnego chłopaka, który codziennie przynosi mu eseje.
Tak jakoś w głębi duszy mi go trochę szkoda, tak, tak po ludzku po prostu. Trochę taki mixer case, który po prostu jest zagubiony, tylko ta, taki mikser, że, że bardzo jest zdesperowany, żeby gdzieś tam dążyć, a mikser do końca tego celu nie widział chyba.
Śpię w śpiworze pod siedzibą T V N.
To się skończy na jakimś, nie wiem, zakazie zbliżania się do firmy czy coś. No to, to inaczej nie widzę, żeby to się skończyło.
Jestem obklejony pod siedzibą T V N. Że obklejony. Klej. Nie odklejony, tylko obklejony. Macie żart? Tak w ogóle przyniosłem siedemdziesiąty trzeci esej dla Kubusia Wojewódzkiego. O tu, na czole. Nie trzymaj się.
Tam się to coraz gorzej coś się dzieje tam w głowie, no chłop z desperacji wziął klej i zaczął się smarować przed tą siedzibą, a to jest dopiero siedemdziesiąty dzień. Jakby czy człowiek w jakimś momencie sobie nie ogarnia, ej, ty, Kuba Wojewódzki prawdopodobnie te listy dostawał i w jakimś momencie po prostu powiedział, weźcie to od razu wyrzucajcie i tyle. Jak to się skończy, to się wszystko okaże, raczej mnie to zbytnio nie interesuje, po prostu chciałem sobie popatrzeć trochę na e, tak zwany downfall osoby, która miała wielki potencjał, bo nie jest głupią osobą. Jest po prostu taką może mało kreatywną osobą, z czego widać tutaj na TikTokach i może dlatego mu nie wyjdzie, nie, nie wyszło, nie wiem. I pomału, na, znaczy no w sumie bardzo szybko zaczyna iść tą ścieżką, że o, nie jestem kreatywny, nie mam pomysłu na siebie, to będę robił ze siebie głupka i takim sposobem będę miał wyświetlenia. To nie jest dobra ścieżka, nie rób tego. <laughs> Ja się z tobą żegnam, widzowie. Z tobą żegnam, widzowie, tak, Polska, polski język, trudny język. E, zobaczymy, zobaczymy się. Dobra, ja już zgłupiałem po prostu przez to, co oglądam. Widzimy się jutro. Zostaw lajka, zostaw suba, oglądaj do końca. Na razie, udało się.